Niniejszy dokument przedstawia profesjonalną analizę ścieżek życiowych dziesięciu osób zmagających się ze skrajną otyłością. Te studia przypadków szczegółowo opisują złożone przecięcie się czynników biologicznych, psychologicznych i społecznych, podkreślając monumentalne wyzwania oraz potrzebę wyrafinowanych interwencji medycznych dla osiągnięcia trwałej remisji. Numer dziesięć. Robert Earl Hughes. Trajektoria Roberta Earla Hughesa jest historycznym wyznacznikiem otyłości o potencjalnie biologicznym i wczesnym początku. Po zachorowaniu na krztusiec w wieku trzech miesięcy lekarze podejrzewali mechaniczne uszkodzenie funkcji tarczycy, wywołujące poważną dysregulację metaboliczną i niekontrolowane gromadzenie się masy ciała. Już w okresie dojrzewania jego waga przekraczała sto trzydzieści kilogramów, zmuszając go do przedwczesnego wykluczenia z formalnego systemu edukacji. Ten nieubłagany postęp osiągnął czterysta trzydzieści kilogramów w wieku dwudziestu siedmiu lat, prowadząc do całkowitej utraty autonomii fizycznej. Ekonomicznie Hughes opracował strategię monetyzacji swojego stanu, stając się płatną atrakcją na jarmarkach, osiągając maksymalną udokumentowaną wagę czterysta osiemdziesiąt sześć kilogramów. Pomimo tej fizycznej zależności i niepowodzenia prób utraty wagi, był powszechnie uznawany za swoją łagodność i sympatyczne usposobienie. Jednak brak skutecznego rozwiązania medycznego nie był w stanie przeciwdziałać narastającym uszkodzeniom fizjologicznym. Jego przedwczesna śmierć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, bezpośrednio związana z komplikacjami wynikającymi ze skrajnej wagi, uwydatnia niszczycielski wpływ czynników genetycznych i patofizjologicznych w etiologii otyłości olbrzymiej, na długo przed współczesnym zrozumieniem interwencji bariatrycznych. Jego historia służy jako surowa ilustracja choroby będącej konsekwencją głębokich zaburzeń systemowych. Numer dziewięć. Samantha. Przypadek Samanty ilustruje silną korelację między traumatycznymi środowiskami dzieciństwa a rozwojem patologicznych mechanizmów uzależnienia od jedzenia, gdzie pożywienie funkcjonuje jako emocjonalne schronienie i tarcza przeciwko stresowi psychologicznemu. Ta dynamika objawiła się przyspieszonym przyrostem masy ciała, osiągając sto trzydzieści kilogramów już w wieku dwunastu lat. Środowisko szkolne, często wrogie, dodało stygmatyzację i narastającą izolację, co zakończyło się jej wydaleniem w wieku siedemnastu lat. Jej dalsze życie naznaczone było rosnącym siedzącym trybem życia i trudnościami logistycznymi, z ciążą i porodem, które miały miejsce, gdy ważyła dwieście trzydzieści kilogramów. W okresie ekonomicznej desperacji na krótko zaangażowała się w przemysł fetyszyzmu, nagrywając się podczas jedzenia. Jej punkt krytyczny nastąpił w wieku trzydziestu pięciu lat, przy alarmującej wadze czterysta dwadzieścia sześć kilogramów, zagrażającej jej natychmiastowemu przeżyciu.
Świadomość, że jej przeżycie jest niezbędne dla przyszłości jej córki, stała się katalizatorem jej przemiany. Zwróciła się o intensywną pomoc medyczną i podjęła się niezwykle rygorystycznego protokołu leczenia. Początkowo osiągnęła spektakularną utratę wagi o ponad dwieście dwadzieścia pięć kilogramów pod ścisłym nadzorem profesjonalnym. Następnie jej osobiste zaangażowanie trwało w sposób autonomiczny i zdyscyplinowany, pozwalając jej zredukować wagę do stu dwudziestu trzech kilogramów. Ta opowieść dobitnie pokazuje, że nawet po latach uzależnienia behawioralnego i chronicznego unieruchomienia, zdeterminowana wola w połączeniu z odpowiednim wsparciem medycznym i psychologicznym może prowadzić do całkowitej remisji i funkcjonalnego przywrócenia ciała. Numer osiem. Mercedes Cefas. Historia Mercedes F. Rzuca światło na trudności w przestrzeganiu zaleceń terapeutycznych, gdy otyłość jest ściśle związana z poszukiwaniem pocieszenia w obliczu głębokich traum, zwłaszcza doznanych nadużyć i obelg. Kiedy zgłosiła się do zespołów medycznych w wieku trzydziestu siedmiu lat, ważyła trzysta pięćdziesiąt kilogramów, co trwale unieruchomiło ją w łóżku. To wymuszone siedzenie wywołało poważne powikłania wtórne, w tym ciężki i bolesny obrzęk limfatyczny, wymagający całkowitej zależności od pomocy w podstawowej opiece. Standardowy protokół kliniczny, mający na celu zminimalizowanie ryzyka operacyjnego, wymagał znacznej redukcji wagi przed rozważeniem operacji bariatrycznej. Jednak jej przypadek ujawnił złożoność barier psychologicznych i behawioralnych w przestrzeganiu restrykcyjnej diety. Mimo jasnego zrozumienia powagi sytuacji i konieczności szybkiego działania, Mercedes wyrażała ogromne trudności w utrzymaniu zalecanego planu żywieniowego. W ciągu roku jej wytrwałe wysiłki doprowadziły jedynie do marginalnej utraty trzydziestu sześciu kilogramów, co było rezultatem niestety niewystarczającym do zapewnienia bezpieczeństwa i skuteczności poważnej interwencji chirurgicznej. Przypadek Mercedes jest reprezentatywny dla sytuacji, w których intencja i intelektualne zrozumienie ryzyka nie przekładają się na trwałą zmianę zachowania, często z powodu głęboko zakorzenionych zależności emocjonalnych. Jej nieudane próby prywatnego sfinansowania operacji podkreślają również luki w systemach wsparcia społecznego i dostępie do specjalistycznej opieki dla najbardziej potrzebujących pacjentów. Numer siedem. Khalid bin Mohsen Shari. Historia Khalida bin Mohsena Shari, pochodzącego z Arabii Saudyjskiej, jest niezwykła ze względu na ekstremalnie wczesne objęcie go opieką na szczeblu państwowym oraz zdumiewającą wielkość jego masy ciała. W dwa tysiące trzynastym roku, w wieku zaledwie dwudziestu dwóch lat, został uznany za jednego z najcięższych ludzi w historii, z wagą sześćset dziesięć kilogramów.
Ta nadwaga spowodowała całkowite unieruchomienie i kaskadę nieodwracalnych problemów zdrowotnych, w tym niekontrolowaną cukrzycę typu drugiego, ciężkie nadciśnienie tętnicze i przewlekłą niewydolność oddechową. Jego krytyczną sytuację rozwiązała bezprecedensowa interwencja rządowa. Król Arabii Saudyjskiej osobiście nakazał jego transport medyczny i zapewnił pełne zasoby logistyczne, w tym masowe przeniesienie jego rezydencji i finansowe na intensywne leczenie. Dzięki tej skoordynowanej opiece, obejmującej multidyscyplinarny zespół medyczny i dostosowane środowisko szpitalne, Shari osiągnął spektakularny początkowy wyczyn, tracąc około trzysta dwadzieścia kilogramów w zaledwie sześć miesięcy, co świadczy o skuteczności agresywnego protokołu medycznego. Jego ścieżka transformacji nie ograniczyła się do tej początkowej fazy. Dzięki połączeniu operacji bariatrycznych, zwłaszcza resekcji żołądka, rygorystycznej rehabilitacji fizycznej i ciągłemu zaangażowaniu w zdrowy tryb życia, nadal drastycznie redukował swoją wagę. Przypadek Shari jest potężnym przykładem tego, co można osiągnąć, gdy nieograniczone zasoby oraz szybka i skoordynowana interwencja medyczna zostają uruchomione w celu leczenia otyłości olbrzymiej jako nagłego przypadku zdrowia publicznego. Numer sześć. Manuel Uribe. Manuel Uribe, obywatel Meksyku, przypisał swój znaczący przyrost masy ciała, który nastąpił po dwudziestce kombinacji czynników, w tym chronicznej diety wysokokalorycznej i potencjalnych zaburzeń hormonalnych. Jego światowa sława została ugruntowana w dwa tysiące szóstym roku, kiedy został oficjalnie uznany przez Księgę Rekordów Guinnessa za swoją kolosalną wagę, osiągając maksymalny szczyt pięćset dziewięćdziesiąt siedem kilogramów. W obliczu komplikacji zdrowotnych bezpośrednio zagrażających jego życiu, ta medializacja umożliwiła mu dostęp do kluczowej, profesjonalnej pomocy. Pod kierownictwem ekspertów medycznych i dzięki emocjonalnemu wsparciu związku romantycznego, Uribe zaangażował się w niezwykle ścisłą dietę. Osiągnął historyczną utratę wagi, pozbywając się kilkuset kilogramów i osiągając imponujące minimum sto osiemdziesiąt siedem kilogramów. Ten sukces pozwolił mu odzyskać pewną mobilność, a nawet wziąć ślub w dwa tysiące jedenastym roku, co było szeroko nagłośnionym wydarzeniem. Jednak historia Uribe ilustruje tragedię wagowych kolejek górskich i nieodwracalny wpływ przedłużającej się otyłości na kluczowe układy narządowe. Pomimo ciągłego zaangażowania w walkę z wagą, uszkodzenia nagromadzone przez lata były zbyt rozległe. Zmarł w dwa tysiące czternastym roku z powodu krytycznych komplikacji, w tym niewydolności serca i wątroby.
Jego przypadek jest ponurym przypomnieniem, że nawet najbardziej spektakularne transformacje wagi często nie wystarczają, aby naprawić fizjologiczne następstwa spowodowane dziesięcioleciami skrajnej otyłości olbrzymiej. Numer pięć. Juan Pedro Franco. Ścieżka życiowa. Juana Pedro Franco, również Meksykanina, charakteryzuje się chronicznym i alarmującym przyrostem masy ciała od dzieciństwa, z zyskiem około dziesięciu kilogramów rocznie, osiągając dwieście kilogramów w wieku siedemnastu lat. W dorosłości przekroczył pięćset dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, plasując się wśród najcięższych osób na świecie po szarim. Jego stan krytyczny był wynikiem nieleczonej niedoczynności tarczycy, zaostrzonej przez ekstremalnie siedzący tryb życia i niekontrolowane spożycie żywności. Ten stan uwięził go w łóżku, czyniąc go podatnym na liczne poważne choroby współistniejące, w tym ciężką cukrzycę typu dwa i niewydolność krążeniowo-oddechową, które bezpośrednio zagrażały jego życiu. W obliczu zagrożenia śmiercią Juan Pedro podjął radykalną zmianę stylu życia pod ścisłym nadzorem medycznym i chirurgicznym. Jego zaangażowanie, wzmocnione bezwarunkowym wsparciem matki, było wzorowe, pozwalając mu osiągnąć imponującą początkową utratę dwieście pięćdziesiąt kilogramów w zaledwie dwanaście miesięcy. Ten sukces wymagał złożonych interwencji bariatrycznych i intensywnego protokołu rehabilitacji fizycznej. Jego historia jest tym bardziej wzruszająca, że musiał zmierzyć się z kolejnymi stratami, śmierć ojca, a następnie matki i przetrwaniem COVID dziewiętnaście. Mimo tych poważnych prób psychologicznych, udało mu się utrzymać zaangażowanie w dbałość o zdrowie. Historia Franco jest świadectwem ludzkiej odporności, ilustrującym, że nawet w obliczu choroby przewlekłej i osobistych wstrząsów traumatycznych, wola transformacji w połączeniu z solidnym wsparciem rodzinnym i medycznym może prowadzić do trwałej poprawy jakości życia. Numer cztery. Walter Hudson. Walter Hudson nie tylko osiągnął maksymalną wagę pięćset czterdzieści trzy kilogramy, ale także posiadał konkretny rekord świata pod względem największego kiedykolwiek zarejestrowanego obwodu talii, wynoszącego trzysta dwa centymetry. Jego styl życia charakteryzował się kompulsywnym przejadaniem się i skrajnym siedzącym trybem, a jego dni były zorganizowane wokół cykli snu, posiłków i czytania. Elementem wyzwalającym jego transformację był upokarzający incydent, który miał miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy to fizycznie utknął w futrynie drzwi swojej sypialni. Ten logistyczny i osobisty kryzys posłużył jako katalizator dla stanowczego zaangażowania w drakońską dietę. Wynik był spektakularny i mierzalny. Udało mu się stracić trzysta dziesięć kilogramów, co było wyczynem, który przywrócił mu podstawową zdolność do chodzenia i samodzielnego poruszania się.
W oparciu o to doświadczenie transformacji, Hudson wykorzystał swoją historię do założenia firmy odzieżowej z odzieżą w dużych rozmiarach na zamówienie pocztowe, odzyskując tym samym rolę społeczną i zawodową. Znalazł też miłość i zaręczył się. Jednak, podobnie jak w innych przypadkach późnej, ekstremalnej utraty wagi, sukces w redukcji masy ciała nie był w stanie całkowicie zmazać nagromadzonych szkód. Jego ciało, poddane chronicznemu stresowi sercowo-naczyniowemu i metabolicznemu przez dziesięciolecia, nie było w stanie trwale wytrzymać fizjologicznego zużycia. Zmarł w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w swoim domu z powodu ataku serca, ilustrując trudność w utrzymaniu korzyści z utraty wagi w obliczu rozległych, minionych następstw organicznych. Numer trzy. Michael Hebranko. Ścieżka Michaela Hebranko jest klasyczną ilustracją walki z nawrotem choroby i uzależniającej natury jego relacji z jedzeniem, którą sam opisywał jako toksykomanię. W obliczu krytycznych problemów zdrowotnych związanych z maksymalną wagą czterysta jedenaście kilogramów został przyjęty do intensywnego programu. Osiągnął pierwszy spektakularny wyczyn w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, tracąc trzysta siedemnaście kilogramów, co w tamtym czasie stanowiło światowy rekord największej udokumentowanej utraty wagi. Ten sukces przyniósł mu efemeryczną sławę i wyniósł go do roli rzecznika walki z otyłością, z licznymi wystąpieniami medialnymi. Niestety, presja mediów w połączeniu z odrodzeniem jego schematów uzależnienia od jedzenia doprowadziła do poważnego nawrotu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku odzyskał niemal całą utraconą wagę, osiągając ponad czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów. Podjął wtedy drugą próbę schudnięcia, ponownie tracąc znaczną ilość wagi i ponownie wpisując się do Księgi Rekordów Guinnessa za największy przyrost wagi, po którym nastąpiła największa utrata. Jednak te ekstremalne cykle masowych wahań wagi, efekt jojo, miały druzgocący wpływ na jego ogólny stan zdrowia, podważony zużyciem układu sercowo-naczyniowego i metabolicznego. Zmarł w dwa tysiące dwunastym roku. Jego ciało ostatecznie poddało się ciężarowi ograniczeń generowanych przez te ekstremalne i powtarzające się wahania masy ciała. Jego historia jest kluczowym przypomnieniem, że leczenie otyłości olbrzymiej wymaga długoterminowego zarządzania leżącym u podstaw uzależnieniem, a nie tylko jednorazowej interwencji chirurgicznej czy dietetycznej. Numer dwa. Patrick Dowell. Patrick Dowell, nazwany człowiekiem pół tony, osiągnął maksymalną wagę pięćset dziesięć kilogramów. Jego olbrzymia otyłość była wynikiem złożonej interakcji między predyspozycjami genetycznymi, niezrównoważonymi nawykami żywieniowymi, a skrajnym siedzącym trybem życia, pogłębionym po ślubie. Jego waga uczyniła go całkowicie obłożnie chorym, niezdolnym do ruchu, a nawet do spania na plecach, zmuszając go do spania w pozycji siedzącej.
Aby rozpocząć leczenie i bezpiecznie przetransportować go do szpitala, konieczna była dramatyczna interwencja logistyczna, w tym częściowe wyburzenie ściany jego domu. Po przyjęciu został poddany protokołowi intensywnej opieki, obejmującemu ścisłą dietę, interwencję chirurgiczną bariatryczną oraz ciągły i specjalistyczny nadzór medyczny. Dzięki temu multidyscyplinarnemu zaangażowaniu udało mu się osiągnąć minimalną wagę sto siedemdziesiąt kilogramów, co było spektakularną stratą przywracającą mu mobilność i funkcjonalną jakość życia. Poza własnym powrotem do zdrowia, Patrick Dowell poświęcił część swojego czasu aktywizmowi. Walczył energicznie o oficjalne uznanie otyłości olbrzymiej za legalną chorobę przewlekłą oraz o utworzenie wyspecjalizowanych struktur szpitalnych zdolnych do opieki nad pacjentami bariatrycznymi. Jego rzecznictwo pozostawiło znaczące dziedzictwo w medycznym uznaniu tej patologii. Zmarł w dwa tysiące szesnastym roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Jego śmierć podkreśla, podobnie jak w innych przypadkach, ograniczenia naprawy fizjologicznej w obliczu dziesięcioleci ekstremalnego stresu cielesnego. Numer jedenaście. Moment nieprzewidzianych przypadków. Na zakurzonej drodze Yang Suchi posuwał się powoli, niesiony przez ciężarówkę niczym spokojny gigant. Mówiono, że był najwyższym człowiekiem na świecie. Przechodnie zatrzymywali się nie ze strachu, ale z ciekawości i szacunku, ponieważ Yang Suchi marzył tylko o zobaczeniu horyzontu. Te dziesięć opowieści uwydatnia pilną potrzebę traktowania skrajnej otyłości jako choroby wielowymiarowej. Sukces wymaga zaawansowanych interwencji medycznych, solidnego wsparcia psychologicznego i niezłomnego zaangażowania. Te życia dowodzą, że godność i spektakularna transformacja są możliwe, ale walka pozostaje ciągła.